Ta Warmia jest tak piękna, że trzeba ją pokazać trochę z innej strony.
Witamy w Barwach Warmii i Mazur, programie obecnym w kilku regionalnych stacjach radiowych i telewizji Kopernik, w studiu Plusa i Kopernika. Fotograf, plastyk, animator kulturalny Henryk Cirut. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Warmia Mazury to region sprzyjający twórczości.
Wyjątkowo.
Tylko siłą rzeczy mniejsze miasto, mniejsze środowisko artystyczne.
Tak, rzeczywiście, ale mimo wszystko jest duża konkurencja, dlatego że jeżeli chodzi o fotografię, to jak wszyscy wiemy, no dużo jest tutaj takich twórców uznanych, którzy robią fotografię w Warmii, wystawiają, wydają albumy. Ja wpadłem na pomysł, żeby mam piękne pejzaże w Warmii. Wiosna, lato, jesień, zima, czyli cztery pory roku w Warmii, ale pomyślałem sobie, że ta Warmia jest tak piękna, że trzeba ją pokazać trochę z innej strony. I w zasadzie ta cała moja przygoda z fotografią rozpoczęła się w 2014 roku takiego projektu wizualno-muzycznego Cztery pory roku z cytatami Vivaldiego, Elżbiety i Andrzeja Mierzyńskich w planetarium. I wtedy przyszło bardzo wiele osób i oni skomponowali muzykę, natomiast moje zdjęcia pokazywały się na kopule planetarium. I to był taki pierwszy, jak gdyby ważny, ważny krok w dalszej mojej pracy artystycznej.
A to, co widzimy tutaj przed nami, to jest kolekcja też fotografii.
A to jest fotografii, ale ja może powiem tylko króciusieńko, jak gdyby od pierwszego pomysłu. Pierwszym pomysłem były geoformy. Tutaj pan widzi, nazwałem to tryptych warmiński. Odkryłem właśnie w naszych żwirowniach na Warmii rzeczy niesamowite. Jest taka właśnie żwirownia w Konopinie, była już zasypana, koło Dobrego Miasta. Jak tam wszedłem, zobaczyłem, co tam się dzieje, to rzeczywiście proszę mi uwierzyć, że pierwszy moment, pierwsze wrażenie było takie, że trzymając w ręku aparat fotograficzny, po prostu nie mogłem zrobić zdjęcia, bo tak mi się ręce trzęsły z wrażenia, naprawdę. I to właśnie była pierwsza wystawa, którą nazwałem Geoformy. W roku 2016 były hydroformy i w 2017 dendroformy. I Nazwałem to Tryptykiem Warmińskim i ten projekt zakończył się wydaniem albumu pod tym samym tytułem.
Słowo o tym najnowszym wydaniu, które leży przed nami na stole.
Tak, właśnie muszę powiedzieć, że ja w zasadzie tak się tam <laughs> drzewa, ale drzewa pokazane zupełnie inaczej.
Tam drzewa właśnie.
Profesor Melnyk, który jest takim moim no niesamowitym fanem, i on we wstępie albumu Tryptyku napisał piękny wstęp rzeczywiście i w tym również to uczynił. Ten projekt Malarstwa Warmińskiego Lasu zrodził się już 3 lata temu, tylko ja nikomu nie zdradzałem, co to będzie. Pracowałem, oczywiście całą Warmię zjechałem wzdłuż i wszerz i odkryłem, że w tych starych, zbutwiałych drzewach, ściętych, przywróconych pod tą korą dzieją się rzeczy niesamowite. I proszę mi wierzyć, mówię to tak publicznie. Jak zobaczyłem pierwsze, że tak powiem, no, efekty tego, to mówię, nie, to musi być z tego wystawa. I rozpocząłem rzeczywiście chodzenie. Rzeczywiście przemierzyłem dziesiątki, dziesiątki kilometrów. No i właśnie teraz pokazuję to jako już koniec, znaczy nowego tego projektu w Planetarium Olsztyńskim. Będzie ta wystawa Malarstwo Warmińskiego Lasu, do którego to projektu zaprosiłem trzech znanych poetów: Kazimierza Brakonieckiego, Wojciecha Kasa i Stanisława Reginiaka.
Gdzie kolekcję mogą obejrzeć mieszkańcy Olsztyna i jak długo będą mogli ją oglądać?
No, wystawa będzie wisiała co najmniej 1,5 miesiąca, czyli początek 24 maja i ona będzie codziennie, po prostu będzie można ją codziennie obejrzeć.
Gdzie?
W planetarium. W planetarium, na holu planetarium właściwie.
Planetarium. Nasza rozmowa do obejrzenia na portalu Telewizji Kopernik www.kopernik.tv. Fotograf, plastyk, animator kulturalny Henryk Cirut był Państwa i moim gościem. Marek Jarmowicz. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję panu bardzo, dziękuję.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.